Jest nam bardzo miło gościć tutaj w Tarczynie, w Zespole Szkół imienia Szarych Szeregów, w tej pięknej
Agata Kornhauser-Duda przerwała milczenie i od razu uderza w sedno. Jej małżeństwo było nieszczęśliwe. To związek, który na pierwszy rzut oka wydawał się idealny. Publiczne uśmiechy, elegancja, protokół, ale za zamkniętymi drzwiami kryła się samotność, napięcie i niewypowiedziany ból. Już od pierwszych słów Agaty widać dramat. To historia kobiety uwięzionej w złotej klatce własnego życia, która przez lata musiała udawać szczęście, podczas gdy jej serce było pełne frustracji i tęsknoty. W relacji z mężem każdy gest stawał się polem walki, spojrzenia unikały siebie nawzajem, rozmowy zamieniały się w wymianę zimnych słów, a drobne rytuały codzienności, nasze wspólne śniadania, spacer po pałacowym ogrodzie nabierały dziwnej, niepokojącej wymowy. Agata opowiada o subtelnych sygnałach, drżące dłonie, zmęczenie w oczach, mimowolne odwracanie wzroku w momentach bliskości. Te szczegóły zdradzają, jak bardzo emocjonalnie wyczerpujący był każdy dzień w tym małżeństwie. Nieszczęśliwy związek wpływał na każdy aspekt jej życia. Psychika Agaty balansowała między obowiązkiem wobec państwa a potrzebą osobistego szczęścia. Relacje z rodziną, przyjaciółmi, a nawet najbliższymi współpracownikami zaczęły się komplikować. Dystans, napięcie, niewyjaśnione emocje, które czasem eksplodowały w najmniej oczekiwanych momentach. Każda chwila spędzona w obecności męża stawała się próbą zachowania spokoju przy jednoczesnym ukryciu prawdziwych uczuć. Ta opowieść odsłania emocje, które przez lata pozostawały zakryte, pokazuje gesty i spojrzenia pełne napięcia, które mówiły więcej niż słowa. Agata wreszcie mówi wprost o tym, co wcześniej pozostawało w cieniu, a my wchodzimy w świat dramatycznych kontrastów, napięcia i tajemnic. Każdy detal wzbudza ciekawość i chęć poznania prawdziwego oblicza życia pierwszej damy. Nie przegap kolejnych szczegółów, subskrybuj nasz kanał, aby poznać całą historię Agaty Kornhauser-Dudy. Agata Kornhauser-Duda przez lata nosiła w sobie ciężar codziennego życia w małżeństwie, które na zewnątrz wyglądało idealnie, a w rzeczywistości było pełne napięcia, wyobcowania i cichego bólu. Każdy dzień zaczynał się od mechanicznych gestów, śniadania w milczeniu, wymiana uprzejmości bez śladu emocji, obowiązkowe uśmiechy wobec współpracowników i fotografów. Wewnętrznie czuła się jak w pułapce, w której nie można było znaleźć ani chwili spokoju, ani prawdziwej bliskości. Te pozornie błahostkowe momenty narastały w niej jak ciężki cień, który stopniowo zaczął kształtować każdy jej ruch, każde spojrzenie, każdą rozmowę. Relacje między nią a mężem były pełne napięcia, które często przybierało subtelną, niemal niewidoczną formę.
Rozmowy ograniczały się do wymiany zdań pozbawionych intymności, a wspólne chwile stawały się rutyną, w której nie było miejsca na emocje. Agata zauważała w sobie coraz większą irytację i frustrację, które wychodziły na jaw w drobnych gestach. Drżące dłonie przy podawaniu filiżanki herbaty, mimowolne unikanie kontaktu wzrokowego, ciche westchnienia, które zostawały niezauważone przez wszystkich wokół. Każdy jej ruch był próbą zachowania pozorów, każda rozmowa starannie wyważonym tańcem między prawdą a obowiązkiem. Codzienne życie w tym związku wpływało na jej psychikę w sposób głęboki i nieodwracalny. Agata opisywała uczucie stałego napięcia, które pojawiało się nawet w chwilach pozornie spokojnych. Praca, oficjalne spotkania, wizyty w rodzinnym gronie stały się polem obserwacji, gdzie każdy gest był analizowany, każda reakcja testowana. Z czasem zaczęła odczuwać dystans wobec przyjaciół i rodziny, którzy nie do końca rozumieli, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami pałacu. Bliscy dostrzegali zmęczenie w oczach, ciche napięcie w głosie, ale niewielu potrafiło w pełni pojąć rozdarcie, które Agata nosiła w sobie. W miarę jak dni i lata mijały, emocjonalna pustka w małżeństwie pogłębiała się, a Agata zaczęła poszukiwać drobnych momentów ulgi, które pozwalały jej przetrwać kolejne godziny. Czasami była to rozmowa z przyjaciółką, drobny gest współczucia od osoby spoza najbliższego otoczenia, czasem samotny spacer w ogrodzie pałacowym, gdzie mogła pozwolić sobie na oddech. Te chwile, choć krótkie, były dla niej jak powietrze w dusznej przestrzeni, dawały poczucie przetrwania w świecie, który na zewnątrz wydawał się nienaruszalny. Mimo starań o zachowanie spokoju, napięcie małżeńskie odbijało się na relacjach Agaty z najbliższymi. Rodzina zauważała jej wycofanie, subtelne zmiany w zachowaniu, które czasem przybierały formę nagłych wybuchów emocji. Te reakcje były odbiciem stłumionych przez lata frustracji gromadzących się w każdym milczeniu i każdym wymuszonym uśmiechu. Przyjaciele, którzy kiedyś byli źródłem wsparcia, stawali się świadkami zmagań Agaty z codzienną presją, a czasem sami nieświadomie potęgowały poczucie izolacji, nie rozumiejąc głębi jej cierpienia. Agata opisuje także wewnętrzny konflikt, który towarzyszył jej każdego dnia. Z jednej strony czuła obowiązek wobec społeczeństwa, wobec roli, którą musiała pełnić, z drugiej desperacką potrzebę osobistej przestrzeni, szczerości i emocjonalnego uwolnienia. To rozdwojenie powodowało, że każdy kontakt z mężem stawał się testem wytrzymałości. Starannie wyważone słowa, kontrolowane gesty, wewnętrzna modlitwa o to, by nie pokazać bólu. Każda chwila samotności stawała się czasem refleksji, w którym analizowała własne decyzje, marzenia i straty, których doświadczyła w milczeniu.
W tej historii nie chodziło tylko o chłód w małżeństwie, lecz o całokształt życia, które zostało naznaczone brakiem emocjonalnej bliskości. Agata Kornhauser-Duda, choć publicznie symbol elegancji i spokoju, w prywatnym świecie zmagała się z samotnością, niezrozumieniem i bólem, które latami były skrywane pod maską perfekcji. Każde spojrzenie, każdy gest, każda rozmowa zbliżały ją do granicy wytrzymałości, a mimo to musiała kontynuować grę pozorów, która była oczekiwana od niej jako pierwszej damy. Ta opowieść odsłania dramatyczny świat emocji, który na pierwszy rzut oka pozostaje niewidoczny. Ukazuje, jak subtelne napięcia, drobne gesty i ukryte emocje kształtują codzienne życie, wpływając na relacje, psychikę i poczucie własnej wartości. Czytelnik zostaje wciągnięty w strumień myśli, uczuć i doświadczeń Agaty, które ukazują prawdziwe oblicze życia w cieniu luksusu i władzy. Agata Kornhauser-Duda coraz wyraźniej odczuwała, że codzienność w tym małżeństwie staje się coraz bardziej nie do zniesienia. Nie chodziło już tylko o drobne napięcia czy brak rozmów pełnych ciepła. Każdy gest męża, każda jego reakcja tworzyły dla niej labirynt emocji, z którego nie widziała wyjścia. W kuchni, podczas przygotowywania porannej kawy, mogła poczuć chłód jego spojrzenia, który przeszywał ją głębiej niż jakiekolwiek słowo. W salonie, w którym przyjmowali gości, jej ręce drżały subtelnie, a serce biło szybciej na widok najdrobniejszego gestu męża, który wydawał się obojętny lub nawet lekceważący. Każda wspólna chwila, choć pozornie rutynowa, stała się dla niej polem emocjonalnej walki, w którym próbowała zachować spokój i godność, choć wewnętrznie czuła rosnącą frustrację. Najbardziej dramatyczne były chwile intymne, które zamiast przynosić ukojenie, potęgowały poczucie izolacji. Agata opisywała, jak czasem przez długie godziny wpatrywała się w pustą ścianę, podczas gdy jej mąż, zajęty własnymi myślami i obowiązkami, nie zauważał jej samotności. To poczucie bycia niewidzialną, choć fizycznie obecna w tym samym pomieszczeniu, pogłębiało w niej poczucie wyobcowania. Emocje, które kiedyś były spontaniczne, teraz były starannie tłumione, zamknięte za murami wewnętrznej rezerwy. Każdy uśmiech był kalkulowany, każde słowo ważyło tyle, ile mogło nie wywołać kolejnego konfliktu lub cichej ignorancji. Agata zauważała też wpływ tej sytuacji na swoje relacje z bliskimi. Spotkania rodzinne, które kiedyś były źródłem radości, stawały się okazją do obserwacji własnej izolacji.
Jej matka i przyjaciele zauważali zmęczenie, które nie znikało po nocnym odpoczynku. Widzieli niepokój w oczach, ale nie znali przyczyny. Każda próba rozmowy o codziennych problemach, o emocjach, które nią targają, kończyła się albo wymuszoną, uśmiechniętą odpowiedzią, albo cichym milczeniem, które jeszcze bardziej pogłębiało poczucie samotności. To sprawiało, że Agata często wycofywała się, w myślach powtarzając sobie, że lepiej jest milczeć niż pokazać słabość, choć serce domagało się uwagi i zrozumienia. W życiu publicznym sytuacja była równie wymagająca. Każda oficjalna uroczystość, każdy bankiet czy spotkanie dyplomatyczne stawało się polem testu wytrzymałości. Agata musiała maskować napięcie, które towarzyszyło jej w prywatnych chwilach i prezentować się jako postać spokojna, elegancka i opanowana. Czasami wystarczyło jedno nieuważne spojrzenie, drobny gest męża, aby fala emocji wzbierała w niej gwałtownie, zmuszając ją do natychmiastowego odzyskania kontroli nad sobą. Publiczne oczekiwania w połączeniu z prywatnym napięciem tworzyły w niej stałe poczucie presji, której nie mogła się pozbyć nawet w samotności. Najbardziej dramatyczne były jednak drobne codzienne interakcje, które dla osób z zewnątrz wydawały się błahostkami, a dla Agaty były źródłem głębokiego napięcia. Wspólne obiady, w których cisza przeciągała się nad stołem, rozmowy telefoniczne, które musiała prowadzić przy udziale innych osób, a nawet wspólne spacery po ogrodzie pałacowym, wszystko to niosło ze sobą ciężar emocjonalny. Każdy gest męża mógł być interpretowany na dziesiątki sposobów. Każdy ton głosu stawał się źródłem niepewności. W takich chwilach Agata odczuwała, że żyje w świecie pozorów, w którym szczerość została całkowicie wyeliminowana. Próby rozmowy z mężem były trudne i często kończyły się frustracją. Agata opisuje, jak próby wyrażenia własnych uczuć spotykały się z minimalnym zainteresowaniem lub chłodną reakcją. To powodowało, że zaczynała jeszcze bardziej izolować się emocjonalnie, poszukując chwil samotności, w których mogła przemyśleć swoje decyzje i poczuć choć namiastkę własnej wolności. Z czasem te momenty stały się jej jedyną formą zachowania kontroli nad własnym życiem. Krótkie chwile refleksji, które pozwalały jej przetrwać następny dzień. Równocześnie Agata coraz mocniej odczuwała skutki psychiczne i fizyczne tego stanu. Chroniczne napięcie, które towarzyszyło jej codziennie, odbijało się na zdrowiu. Zmęczenie, bóle głowy, problemy ze snem.
Psychika stała się wyjątkowo wrażliwa, każda drobna uwaga lub gest wywoływały w niej natychmiastową reakcję emocjonalną. To napięcie przenosiło się na relacje z innymi, czasami w formie cichego wycofania, czasami jako niekontrolowana frustracja, której nie potrafiła w pełni tłumić. Agata Kornhauser-Duda w swoich wyznaniach odsłania nie tylko dramat prywatnego życia, lecz także wpływ tego nieszczęśliwego małżeństwa na cały jej świat. Psychikę, codzienne obowiązki, kontakty z rodziną i przyjaciółmi, sposób funkcjonowania w przestrzeni publicznej. Każda emocja, każda reakcja staje się częścią opowieści o kobiecie rozdwojonej między obowiązkiem a potrzebą szczęścia, między rolą pierwszej damy a pragnieniem życia pełnego autentycznych uczuć. Agata Kornhauser-Duda coraz głębiej odczuwała ciężar codziennego życia w związku, który z pozoru wyglądał nienagannie, lecz w rzeczywistości był źródłem permanentnego napięcia. Każdy dzień rozpoczynał się od starannie wyważonych gestów i uśmiechów, które maskowały gniew, rozczarowanie i poczucie osamotnienia. Już sama rutyna porannego wstawania, przygotowania śniadania czy porannej kawy była naznaczona subtelnym napięciem. Jej ruchy stawały się automatyczne, niemal mechaniczne, a każdy kontakt wzrokowy z mężem mógł wywołać w niej lawinę niepokojących myśli i wspomnień. To napięcie przenikało wszystko. Od sposobu, w jaki witała gości, po momenty, gdy samotnie spoglądała przez okno pałacowego salonu. Relacje między nimi stawały się coraz bardziej skomplikowane. Agata dostrzegała w zachowaniu męża drobne, lecz znaczące oznaki dystansu, lekceważące gesty, krótkie odpowiedzi na jej starania o rozmowę, brak zainteresowania jej emocjami. W chwilach, gdy próbowała wyrazić własne uczucia, spotykała się z chłodną neutralnością lub niewidzialnym murem obojętności. Każde nieudane staranie budowało w niej poczucie frustracji i niemocy, pogłębiając samotność w codziennym życiu. Życie w cieniu takich napięć miało też widoczny wpływ na jej relacje z rodziną i przyjaciółmi. Spotkania z bliskimi, które kiedyś były źródłem radości, teraz stawały się próbą zachowania pozorów i ukrywania prawdziwych emocji. Matka, przyjaciółki i krewni zauważali zmęczenie w jej oczach, subtelne napięcie w gestach, a nawet krótkie chwile wycofania, które poprzedzały wybuchy emocji. Te obserwacje często rodziły pytania i lęk o jej stan, jednak Agata zachowywała milczenie, starając się nie ujawniać głębi swojego cierpienia.
Najbardziej dramatyczne były chwile, gdy prywatność stawała się nieosiągalna. W pałacowych korytarzach, w ogrodzie czy w salonach nawet samotne chwile spędzone z książką lub filiżanką herbaty mogły zostać zakłócone przez nagłą obecność męża lub obowiązki związane z jego funkcją. Te pozorne przerwy w codziennej rutynie były dla niej jedynym miejscem, w którym mogła pozwolić sobie na oddech, przemyśleć swoje decyzje i przeanalizować własne emocje. Jednak nawet wtedy czuła presję, by natychmiast wrócić do roli, którą społeczeństwo od niej oczekiwało. W miarę upływu czasu Agata zaczęła dostrzegać wpływ tego stanu na własne zdrowie psychiczne i fizyczne. Chroniczne napięcie, które towarzyszyło jej każdego dnia, odbijało się na jakości snu, wywoływało bóle głowy i poczucie wyczerpania emocjonalnego. Każda interakcja z mężem była dla niej testem wytrzymałości, tak? Najdrobniejszy gest mógł wywołać silną reakcję emocjonalną, której nie potrafiła w pełni kontrolować. To napięcie przenikało też jej kontakty z innymi, w pracy, w relacjach publicznych, a nawet w spotkaniach towarzyskich, powodując, że musiała nieustannie tłumić emocje, zachować spokój i maskować prawdziwe odczucia. Codzienna izolacja emocjonalna zmuszała Agatę do szukania form kompensacji. Czasem były to krótkie rozmowy z przyjaciółką, drobne chwile spokoju w ogrodzie, samotne spacery po pałacowych korytarzach, które pozwalały jej uporządkować myśli i złagodzić narastające napięcie. Te momenty stawały się kluczowe dla zachowania równowagi psychicznej, jedynymi przestrzeniami, w których mogła poczuć choć odrobinę kontroli nad własnym życiem. Jednocześnie Agata obserwowała, jak jej stan wpływa na relacje społeczne. Nawet najbliżsi współpracownicy dostrzegali jej zmęczenie i napięcie, choć nie znali prawdziwych przyczyn. Często pojawiało się w niej poczucie winy. Z jednej strony chciała zachować rolę pierwszej damy, z drugiej pragnęła prawdziwej bliskości, szczerości i uwolnienia od codziennego ciężaru. To rozdwojenie powodowało, że każda rozmowa, każdy kontakt, każda próba bycia normalną w oczach innych była dla niej wyzwaniem, które pochłaniało ogromne zasoby emocjonalne. Najbardziej dramatycznym aspektem było jednak to, że napięcie i izolacja przenikały do każdej sfery jej życia. Od decyzji podejmowanych na co dzień, przez kontakty rodzinne, po zachowania w przestrzeni publicznej. Każdy gest, każde spojrzenie, każdy uśmiech stawał się starannie wyważonym działaniem, mającym ukryć prawdziwe uczucia.
Agata nosiła w sobie świadomość, że jej życie prywatne pozostaje w cieniu wizerunku, który społeczeństwo odbiera jako idealny, pełen harmonii i spokoju. Opowieść Agaty pokazuje, jak złożone i trudne mogą być relacje międzyludzkie, nawet wśród luksusu, władzy i społecznego uznania. To przypomnienie, że za uśmiechami i elegancją często kryją się historie bólu, niezrozumienia i wyobcowania. Jej szczerość otwiera przestrzeń do refleksji nad znaczeniem autentyczności, własnych emocji i potrzeby szczerej komunikacji w każdej relacji, niezależnie od statusu czy oczekiwań społecznych. Agata uczy nas, że prawdziwe życie nie zawsze jest tym, które widać na pierwszy rzut oka. Każdy gest, każdy wybór, każda emocja mają znaczenie, a ukrywanie ich może prowadzić do wewnętrznego napięcia i izolacji. Historia pierwszej damy przypomina, że siła kobiety nie polega wyłącznie na spełnianiu społecznych ról, ale także na zdolności do stawienia czoła trudnościom, zachowania godności i poszukiwania własnego szczęścia, nawet w najbardziej wymagających okolicznościach. Jej wyznanie jest również apelem do otwartości, empatii i zrozumienia dla tych, którzy zmagają się z podobnymi trudnościami, dla tych, którzy próbują ukryć swoje emocje i dla wszystkich, którzy pragną zobaczyć prawdziwe życie za fasadą pozorów. To historia, która inspiruje do refleksji nad własnym życiem, relacjami i sposobem, w jaki wyrażamy uczucia wobec najbliższych. Nie przegap kolejnych niezwykłych szczegółów i wyznań Agaty Kornhauser-Dudy. Subskrybuj nasz kanał już teraz, aby być na bieżąco z całą historią, która odsłania prawdziwe oblicze życia pierwszej damy, pełne emocji, dramatyzmu i ukrytych tajemnic. Dołącz do naszej społeczności, śledź każdy krok tej fascynującej opowieści i bądź świadkiem kolejnych wyznań, które na zawsze zmieniają sposób, w jaki postrzegamy życie publiczne i prywatne kobiet w świetle reflektorów.